Witajcie, padawani. Wczoraj wylosowaliśmy pierwszą z sześciu figurek. Dziś pora na okienko numer pięć. Sprawdźmy, co się za nim kryje. Sandcrawler, zwany także piaskoczołgiem. Jest to masywny pojazd poruszający się na ogromnych gąsienicach. Można go spotkać na planecie Tatooine. Piaskoczołg jest wykorzystywany przez Jawów do transportu droidów i wszelkiego rodzaju złomu. W wersji Lego Sandcrawler pojawił się dwa razy. W dwa tysiące dziewiątym w zestawie dziesięć sto czterdzieści cztery i w dwa tysiące czternastym w secie siedemdziesiąt pięć zero pięćdziesiąt dziewięć. Ostatnie trzy okienka były ze sobą bardzo mocno powiązane. Poza tym wszystkie dotychczasowe modele pochodzą z planety Tatooine. Może jutrzejszy prezencik będzie z innej części galaktyki? Dowiecie się tego już jutro o piętnastej. Niech moc będzie z wami.